Jadę na ryby, jadę na ryby. Nie obrażę się, jak o pustce wrócę. Przed wschodem słońca stałem, teraz wschód słońca już jest. No i jadę, sandacz złowi się.
No to śmigamy. Pęk, pęk, pęk. Lecimy po sandacza. Wow. Słońce nam pięknie wstaje. Uuu, jaki będzie sandacz. Nice. Wstało sobie piękne słoneczko. Tak nie mogłem doczekać się łowienia znowu na ten zestaw. Target Jig, Hype Tackle H2, Hardcore z kołowrotkiem H2, którego jeszcze nie ma na rynku. Taki cudowny zestaw, no powiem wam, że nigdy mi się tak pięknie nie łowiło. Ten młynek to jest taka piękność, taka cudna bestia, takie masełko. Idealne. Naprawdę.
A kijek? Kurna, twarda i kwaścik. Taki jak na sandacza być powinien. Moja ulubiona akcja. Szczytowa. Szybka dzida. Twarda giętka pała. Giętka, ale taka wiecie. Glinianki, zielonka, no. Taka miejscowa, że to jest Mission Impossible ogólnie, ale próbuję. Próbuję. Wierzę. A jak wierzysz, to może zdarzyć się wszystko. Jest wiaterek, jest zanderek. Może coś zaraz przyłupie. Akurat zerwał się z tamtej strony. Myślałem o zmianie miejsca, ale chyba jeszcze chwilę tu zostanę, skoro tak zaczęło wiać. Ale łupnął szczupły. Szkoda, że mi się branie nie nagrało tam z góry. Akurat wyłączyłem. Ale jest rybcia. Ależ piękny. Wyciągam szybko miarę, cały w jakimś ciastku. Piękny szczupak. 62 centy. Leci tam, skąd przybył. Żwawo. Dobra ryba. Kiedyś o takich to by można było tylko pomarzyć. Ale tam popłynął. Ja strzelił, jak stałem tam na górze. Zarąbista ryba. Zarąbiście łupnął. Szkoda, że już wyłączyłem tryb. 40 sekund wstecz, no ale macie chociaż jak schodzę i jak tak czy siak. Dobra jest walka. Yeah. Nie sandacz, ale spoko.
Ale przyłupał. Tego nagrałem. Tak dziwnie dosyć jest ciężki. Uuu. A, dobra, wszystko jasne. Podczepił się. Maluszek. Uuu. Nie fajnie. No cóż. Trudno. Leci. Ucieka. Średniawka. Dlatego takie dziwne branie. Najechane. Nie trafił może. Mały. Ajajaj. No trudno. Druga ryba. Co to było? Ja... Chyba jakiegoś karpiszona podhaczyłem. O Ja pierdyle. Do domu, boję się tego miejsca, Boję się, serio. Jadę stąd. To jest straszne. Przyjechałem, kurna. Dwie ryby złowiłem. Miałem jakieś, kurwa, nie wiadomo co. Wypieram. Wracam tutaj, kurde, jeszcze z pełną baterią w kamerze, bo już się rozładowała w tym momencie właśnie.
No to no wiesz, ja to kurwa nie mam już wędek spinningowych, wszystkie poddawałem za frajer.
Tak?
Dlatego chciałem na żywca iść, ale już było.
Skaczemy do samochodu, ja mam jeszcze jedną, kurde, spinningową w samochodzie.
No, mogę się potowarzyszyć dzisiaj, dziękuję.
Taką niebieską.
Możemy się kiedyś umówić tak już na 100% na rybki. Ale ja to preferuję żywiec, a ty chyba nie bardzo.
Kiedy na żywca łowiłeś ostatnio?
O chłopie.
No, ja nie preferuję męczenia ryb.
1000 lat temu.
Oj, tam karaś się zapierdala, to nie spierdala.
Ale spokojnie, to są takie karaski, kurwa.
Co masz za gumy?
No to kurwa teraz pustki tu są, nie?
To jest nice. Ja na coś takiego kiedyś złowiłem.
No to mogę to założyć. Założę to w sumie. Nigdy na to nie łowiłem jeszcze.
Yo. Bez brań na razie. Zarąbisty kurna zachód z podbijaniem. O.
Jakby pierwsze drzewo, co stoi na wpływie do zatoki.
Aha.
To na tamto mniej więcej tak celuj. Ten dalej tu powinien... On ogólnie tak się rozciąga, tutaj taki ten, on jest taki okrągły tutaj. Z tego co słyszałem od karpiarzy i od moich kolegów spinningistów.
Aha.
To on tutaj właśnie gdzieś jest, tutaj powinien być.
Nice. Może zaraz coś kopyrtnie. Ostatnie rzuty. Zarąbi się, że wpadłeś ziom. Że się z tobą łowi, kurna. Musimy częściej śmigać na rybki.
Siemasz.
Lecisz?
No, muszę lecieć.
Trzymaj się, ziom. Ja już lecę, chłopaki, też. Trzymaj się, ziom.
Siemanko.
Co jest? Co jest? Drugi raz takie coś, kurwa. To jakiś sum. What the fuck is that? O, w piździochę. Muszę to przyholować tutaj na Great Fisha. Chyba sumisko będzie. Naprawdę. O, w dupę. Co tu się wyprawia? Wędka 23 gram, H2. Co to jest za ryba? Za grzbiet chyba. Karpiszon jakiś. Ale jedzie. Ale jedzie, o matko. Co to jest? Ja p***le. O! Nie mogło się to skończyć inaczej, słuchajcie. O kurwa.
Pękła plecionka. Co to było? O kurna. Jaj. Pierwszy dzień z Great Fishem.